Cześć, siemanko, z tej strony Pablito i dzisiaj porozmawiamy sobie o produktach barberskich. Znowu.
I got a sweet tooth and strawberry hair. Be my licorice and this kind of true. And right now, I'll show you how. I'm a beauty killer.
Dzisiaj przychodzę do Was z tematem marki, która tak naprawdę niedawno pojawiła się u nas na polskim rynku. Jest to marka BEARDBURYS. Ja tak naprawdę mam kilka rzeczy z tej marki, kupiłem sobie na próbę, do przetestowania, do sprawdzenia, bo byłem ciekawy. Ładnie wyglądają opakowania, to jest coś, co naprawdę przykuwa wzrok, ale nie przychodziłbym z tym tematem do Was, gdyby nie to, że to się w moim przypadku sprawdziło i że jestem zadowolony z tych rzeczy, które kupiłem. Więc omówimy sobie wszystkie z nich, które posiadam i podam oczywiście Wam ceny. No i ogólnie trochę sobie o nich pogadamy. Zacznę oczywiście od tematu, który jest dla mnie najważniejszy, czyli od pasty matującej do włosów. Czy ona naprawdę matuje, czy jest dobra, jak się na nią układa włosy, jakiej jest konsystencji. Pasta matująca wygląda w ten sposób i jeżeli mam być szczery, to jest to bardzo dobry zamiennik i tańszy przede wszystkim mojej ulubionej pasty z Barbieri Italiani, o której pewnie już wiecie, bo pokazywałem ją już w dwóch filmach. Ta pasta kosztuje 59,90 i to jest pojemność 100 ml. Ona jest tutaj, jeżeli chodzi o konsystencję, to jest taka dosyć twarda, więc tutaj trzeba faktycznie trochę nasmarować się palcem, żeby ją trochę rozgrzać i żeby ona była w takiej bardziej płynnej postaci, żeby można było sobie ją wygodnie nałożyć na włosy. Ja oczywiście się bardzo bałem pierwszy raz, jak jej używałem, tego efektu, jaki będzie na włosach, bo jako że już kilka razy się przejechałem po produktach, które miały być matujące, okazywało się, że nagle one wcale nie są tak do końca matujące, tylko mają tam jakieś stopnie nabłyszczenia i że albo które twierdzą, że są matujące, a obciążały włosy tak, że wyglądały, jakby się ich nie myło przez tydzień. To tutaj ten efekt jest bardzo naturalny, ona nie skleja włosów w żaden sposób, ma taki lekki zapach, który nie jest jakiś tam bardzo taki absorbujący, nie jest intensywny, jest naprawdę taki w porządku. No i co mogę więcej powiedzieć, ja jestem z tego produktu bardzo zadowolony. Przede wszystkim za sam wygląd puszki też muszę pochwalić. Jest taka ładna matowa, tutaj ten napis jest taki bardzo wypukły, wyczuwa się go pod palcami. Jak dla mnie 10 na 10.
Kolejnym produktem, który tak naprawdę był dla mnie sporą nowością, ja nigdy wcześniej czegoś takiego nie używałem, nigdy wcześniej o czymś takim nie słyszałem, jest suchy wosk. Suchy wosk, który tak naprawdę jest w płynie, on jest na bazie wosku pszczelego i co mogę o tym opowiedzieć? Nie wiem, czy korzystaliście kiedykolwiek z soli morskiej. Sól morska daje też matowy efekt i bardzo dobrze się jej używa, nakładając na wilgotne włosy i później się po prostu te włosy suszy i stylizuje. To tutaj używa się tego w zasadzie w ten sam sposób, z tym, że tutaj on dodatkowo nabłyszcza włosy. Tak, wiem, zawsze mówiłem, że lubię matowe fryzury, z tym, że to nie jest tak do końca moje. Ja to kupiłem komuś w prezencie i po prostu widziałem efekty po zastosowaniu, więc wiem, jak to wygląda. To daje taki bardzo wygląd takiej bardzo naturalnej przede wszystkim fryzury, też nie skleja włosów. No i aplikacja wygląda następująco. Na wilgotne włosy wcieramy sobie ten wosk, suszymy suszarką i stylizujemy i naprawdę ta fryzura wygląda bardzo naturalnie, wygląda naprawdę bardzo dobrze. Także jest to na pewno ciekawy produkt. Dla mnie to jest nowość, ja wcześniej słyszałem tylko o soli morskiej, ten wosk, no z samej nazwy jakby kojarzy się z tym, że on będzie nabłyszczał. Więc jest to rzecz, która na przykład dla fanów właśnie takiego szybkiego wystylizowania się powinna naprawdę się sprawdzić. To jest pojemność 250 ml i to jest koszt 60 zł 90 groszy. Ten produkt też jest bardzo wydajny, więc to nie jest tak, że za chwilę tą butelkę zużyjemy. On ma zapach taki bardzo słodki, można powiedzieć, że w zasadzie trochę taki miodowy. Ale to też, tak jak wspominałem w przypadku pasty, nie jest zapach, który byłby jakiś bardzo taki uciążliwy. Tutaj jeżeli chodzi o samo opakowanie, czyli tą taką fajną butelkę, tutaj ten napis też jest wypukły, więc tutaj jest bardzo fajna taka dbałość o szczegóły w tym przypadku. Trzeci produkt z tych, które chciałem Wam pokazać, jest to olejek do brody o takim bardzo przyjemnym miętowym zapachu. On między innymi ma za zadanie oczywiście nawilżyć i nabłyszczyć nam brodę i wąsy. Tak naprawdę co mogę powiedzieć więcej o olejku? Jest nakładany standardowo jest w szklanej butelce ze szklaną pipetką. No i nabieramy go sobie, no i już później sobie stylizujemy nasz zarost. To jest 30 ml, jego cena to jest w okolicach 50 zł, o ile dobrze pamiętam, nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że tutaj akurat się nie mylę. To jest też olejek, który właśnie swoją formułę ma opartą na olejkach eterycznych i na składnikach roślinnych, więc jest to też dobry produkt dla osób, które mają tutaj wrażliwą skórę.
Things I never saw.
Ostatnia rzecz, o której opowiem, będzie pierwszą z tej marki, którą ja sobie zakupiłem, a mianowicie będzie to szampon wzmacniający włosy. Jest to szampon, który wzmacnia właśnie takie słabe włosy, zapobiega ich wypadaniu, zagęszcza je. To jest akurat pojemność litrowa, on akurat jest w kolorze różowym. Ma bardzo ładny zapach, strasznie mi się ten zapach podoba. To jest taki fajny męski zapach, taki delikatny.
To jest pojemność akurat litrowa i ten szampon kosztuje około 120 zł za tą pojemność. Też ten szampon jest bardzo wydajny, no na moje włosy, tak jak widzicie, są krótkie, ja tak około jedną pompkę sobie taką aplikuję i faktycznie daje radę to wszystko. Ja go używam od około bodajże 2 miesięcy, no i mam już tego tyle. On między innymi w sobie zawiera aloes oraz kofeinę, więc jeżeli chodzi o kofeinę, to jest to faktycznie substancja czynna, która faktycznie tutaj wzmacnia nam cebulki włosowe, więc dla osób, które boją się o wypadanie włosów, ten szampon faktycznie się sprawdza i jest naprawdę pomocny. Z mojej strony to już tak naprawdę wszystko. Ja jestem naprawdę fanem tej marki. Na pewno to nie są ostatnie rzeczy, jakie sobie z niej zakupię, bo jestem bardzo ciekawy, jak na przykład sprawdzi się sól morska. Używałem już jednej, więc jestem ciekawy, jak akurat sprawdzi się z tej, ale przypuszczam, że skoro wszystkie inne produkty, jestem z nich naprawdę bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że na kolejnych się nie przejadę. No i jeżeli się uda, to oczywiście je Wam tutaj przedstawię, opiszę. No i zobaczymy, jak one będą sobie radziły dalej. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. No i trzymajcie się. Na razie. Cześć!